Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Siemano, Boguś.
Siemanko.
Na Oporowskiej kiedyś ostatnio był.
No kurde, kiedy był stary stadion, nie?
No.
Kiedy jeszcze nowego nie było, nie wiem kiedy.
Kurde.
dziesięć lat temu, nie? Czy jakoś tak, nie?
No, a wcześniej też? Pamiętasz ten jakieś może...
Jak miał jeszcze włosy na głowie.
<laughs> Jak miał, jak miał włosy na głowie.
No to wcześniej jeszcze ja, jeszcze na tej górce jeszcze, co nie było tych krzesełek jeszcze pamiętam. A no się jeździło dziewięćdziesiąte lata, tego to się tam jeździło, nie?
Klimatyczny stadion, nie?
Fajnie było, tam było za, za, zawsze ciekawie, się coś za, zawsze działo, nie?
Mhm. Słyszał, że jakąś nową piosenkę ma być.
A to ja nie umiem, ja, ja, ja muszę się douczyć.
Umiesz już?
<laughs>
No, to się doucz, wiesz, co byś dawał...
A ja mamy całą drogę, dwie i pół godzinki drogi, to się na spokojnie douczymy.
No, co byś dawał dobry przykład, nie?
Tutaj chłopcy dadzą, ja się nauczę, a będą wszyscy dawać. <laughs>
Szczepek, a ty Śląsk Wrocław Oporowska to by znana, nie? Boś tam grał.
No coś tam, raczej byłech, o. Grać, gr, nie grać, nie grałem, ale byłech.
Ale fa fa fajny filmik o tobie zrobili, jak żeś tam lektorsko do nas nie chcesz godać, a tam widzisz.
No widzisz, kozali mi.
Kozali ci. Ale fajnie, bo słychać śląski akcent.
No.
<laughs> Że wiadomo skąd żeś jest i wiadomo jakie było twoje przeznaczenie.
No.
To wiele tak Szczepek potrzebuje, żeby tak wrócić do optimum, do tego co było.
Nie wiem, no. Obejrzymy, nie? Michał mnie tu rozśmieszył z tyłu.
Twoja cię musi tam pofutrować trochę, nie? Co by...
Futruje, już dwa kilo wróciło.
Ja?
Ja. Jeszcze.
Ty, ale ja słyszę, że z tobą było fest źle. Gdzieś tam prawie odleciał.
No fest.
Wylasz mnie gorączki.
czterdzieści jeden.
Można mieć tyle.
No widzisz, można.
Ja.
Widzisz, że jest
Połowę mniejszy.
No widzę, widzę, no.
Nie, no nie mogę w tym iść.
Wielki, ale teraz.
Ty, ale to może będziesz dynamiczniejszy, siema. Ja widzę tutaj przedstawicielka sektora rodzinnego, ja?
Tak.
Ile ty masz, koleżanko, lat?
Dziewięć.
Dziewięciolatka jedzie na wyjazd. Do Wrocławia.
Jedzie.
Z kim to jedziesz?
Z tatą.
Z tatą.
Taki mały bonusik za frekwencję u nas na stadionie.
Ja?
sto procent.
sto procent sześć trzy. No to...
Z hutnikiem jeszcze, nie? To będzie sto procent.
Jeszcze z hutnikiem, no to musisz do, dotrwać, nie? Jeszcze ten ostatni kroczek zrobić. A wyjazdy jak z wyjazdami?
Dobrze.
Dobrze. Na Oporowskiej, pewnie pierwszy raz będziesz.
Kaś była na wyjeździe.
W Rzeszowie i w Kaliszu.
Rzeszów Kalisz, duże wyjazdy. Czyli teraz pierwszy z takich...
Pierwszy taki z konkretną ekipą.
Pierwszy z takich mniejszych, nie? No właśnie, z konkretnych. No, witam cię serdecznie. Generalnie no wczoraj kolejna normalna informacja, ale nienormalna w naszych warunkach i dotychczasowych Ruchu Chorzów.
W naszych warunkach, w, na, w naszych realiach.
No, Ruch Chorzów ma licencję.
I to w pierwszym terminie.
I to w pierwszym terminie.
No coś niesamowitego.
Ja, czyli jednak da się.
Cześć, ty, cześć. Da się, no da się. Nie było to łatwe, na pewno e, stąd bym chciał podziękować całemu zespołowi, który, który się tym zajmował, bo stworzyliśmy taki, taki zespół do spraw licencji, można, można powiedzieć. Zaczęliśmy wszystko wcześniej, wszystko było przygotowane, więc e, to wydaje mi się, że tak to powinno wyglądać. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że, no, że się udało, nie? To jest najważniejsze teraz, no tutaj. Licencja jest, panowie, panowie, licencja jest.
No właśnie. <laughs> No właśnie.
No i co, to chyba kolejny dowód na to, że, no, że awansować chcemy jednak, tak?
No właśnie.
Nie będziemy wracać już do tamtego tematu, bo już dosyć zostało powiedziane, ale chcemy awansować, wszystko w nogach, głowach i tyle.
No. Blue England!
No a jak?
Jedziecie na wyjazd.
No nie wiem, ile nas będzie, bo ja na razie tu jest są, ale...
No.
No ale ja no.
E, no to fajnie was widzieć. A na baraże będziecie?
Ja, ja, tak, tak mi się trafiło. No mamy, mamy taki plan, żeby grupowo przyjechać.
No, no to...
Większą grupą. Marzymy o tym, więc teraz chyba się uda.
To będą mecze podwyższonych emocji. O takich nie, nie wiem, czy w ostatnich latach takie były tam.
No.
<laughs>
A chyba tutaj są cały czas, wiesz co.
No tu ja wiadomo, no nie, nie zawodzą, no.
Tak, nie zawodzą nas, nie zawodzą nas. Także no, myślimy, że będzie do przodu, nie?
Mhm.
Także pozdrawiam cały ruch i wszystkich kibiców tam.
No.
I chłopców z Blue England, bo na pewno będą.
No właśnie, chłopców z Blue England i cała emigracja, bo robicie dobrą robotę, naprawdę.
Tak jest. Dziękujemy bardzo, tutaj lepszo.
Wy na wyjazd jedziecie?
Nie, nie, nie.
A kiedy się wybieracie na wyjazd jakiś?
No, w tym sezonie już raczej nie.
Oby nie. Oby nie było wyjazdu w tym sezonie.
Może tak.
Jak tam niebieski Sosnowiec? Ktoś jedzie do Wrocławia?
Nie wiadomo mi nic na ten temat, niestety.
Nie.
Chyba nie.
Musisz to pochytać tam ten fanklub.
Dobra, ogarnę. Moich rodziców.
No. A rodzice jak? Niebiescy?
Tata, no, bo mama jest...
Nie, niezrzeszona?
Mama nie ma zdania. No.
Mama nie ma zdania. No tak nie ma zdania, to wiesz.
No. No.
Trzeba to przeważyć na odpowiednią stronę.
Też tak myślę. Także Sosnowiec będzie na wyjeździe. Kiedyś, może.
Może się flagi doczekał. <laughs> Się nie śmiej.
Fan klub niebieski. Przepraszam.
To co to za kwiaty?
To są kwiaty dla pani Gizeli. Gizeli Bem.
O proszę, bo jedziemy teraz, Marku, powiedz gdzie?
No. Jedziemy do pana Bernarda Bema i do jego wspaniałej małżonki, także no, kwiaty musiały być.
Mhm.
A to, co dla pana Bernarda, to pewnie później pokażesz.
Dzień dobry. Czy pana wizyta pod tym budynkiem jest przypadkowa? Witam serdecznie.
Czy ja wiem, czy przypadkowa, tak, raczej, raczej tego tak nie można nazwać.
Tak tego nie można nazwać. Również kwiatuszki.
Tak, dla pani Gizeli to są kwiatki.
Mhm.
Jako że dla kobiet kwiatki się należą.
No właśnie, bo idziemy do odwiedziny do pana Bernarda Bema, tak? Wy nawet macie takie super zdjęcie razem z tego Pucharu Polski, tak? Z dziewięćdziesiątego szóstego, no.
Tak, tak, szóstego. No, tak, dokładnie. To tak akurat tam jesteśmy, wszyscy się cieszymy.
Czyli kawał historii żeście razem przeżyli.
No nie tylko, bo boisko też nas połączyło i to mocno.
Mhm.
Widzę, wszystko, wszystko gra.
No jest, cześć. Witam, witam, panie Janie.
Kogo moje oczy tutaj widzą?
Proszę się nie rozbierać.
Kogo moje oczy
No jak?
Cześć, Janek, witam cię pięknie, witam.
widzą tutaj? Witam cię. No cześć Gizelko.
Witam, cześć.
Proszę bardzo.
Dziękuję ci, tyle jak zawsze.
No, dla dziewczyn trzeba.
Bardzo prosimy. A, dzień dobry.
Pani Gizelo, od nas też, dzień dobry, wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, witam, witam, witam.
Kwiatuszki od nas.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam serdecznie, Marek Rogiński.
Witam serdecznie, witam. Witam pięknie, witam.
COVID, rozumiesz, to wszystko, ale
Idziemy do pana.
Spotkanie?
to jest najważniejsze.
O proszę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Bernardzie, dobry. Dobry. No, widzę, że forma świetna. Widzę, że świetna forma.
Oj,
To będzie jeszcze lepsza.
No.
Panie Bernardzie, dla pana od klubu.
Moje nazwisko, wszystko.
Od ruchu Chorzów, od wielkiego ruchu, od, od kibiców, od całej społeczności niebieskiej.
No.
Dla pana legendy, wielkiej legendy ruchu.
Dziękuję.
Jesteśmy zaszczyceni, że możemy panu taką erkę wręczyć. Tutaj jest list gratulacyjny.
Aha.
I jeszcze, i jeszcze coś specjalnego. Ze szczerego serca. To jest szczere złoto i coś takiego. Z numerem jeden dla pana Ereczka. Serdecznie.
Będziemy podziwiać.
Muszę się uściskać z panem, no panie Bernardzie. O, no wielki zaszczyt.
Oglądamy, oglądamy przecież.
Wzruszenie.
Ja mu wszystko pokazuję.
Tak? Czyli na bieżąco jest.
Tak, Internet.
Super.
Dzięki, miłego dnia. Pani Gizela jest pani cudowna.
Ale robicie cudowne rzeczy.
Robimy normalne rzeczy.
Cudowne rzeczy, cudowne, pan też, cudowne rzeczy.
Panie Bernardzie, zdrowia życzę.
No dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ty się wybierasz na rowerze do Wrocławia?
Ja, że ten podpatrzył od tego, od snajpera i ten, i teraz jedzie. I żeby się, żeby moja żona też tak jeździ na rowerze, pa.
O, cześć Paulinka.
Paula, mamy pytanie do ciebie. Kto wygra mecz?
Ruch.
Do widzenia, panie Ryniu.
Musi być dobrze, siemanko. Do zobaczenia.
Oni tak samo jak ja.
Mamy wjazdówkę, chcemy dawać akredytację.
Dobry.
Panowie sędziowie, tak?
Tak jest.
Chcecie sprawdzić stan murawy?
Ja z tego co pamiętam, zawsze to było bardzo dobrze, nie? Także...
Tak? A to sędziowaliście już tutaj?
No wiele, wiele i Celiotki i A, drugi zespół.
tak?
Także Tylko sprawdzimy.
mhm. No to...
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. No tutaj Legendarny stadion, nie?
Oby tak dalej.
Na Wrocławiu?
E, no widział mecze europejskie, także Jak chłopaki sobie o tym przypomną, myślę, że poziom utrzymają.
tak.
I jak tam dzisiejszy nastrój na mecz?
<laughs> Nastrój najlepiej po meczu.
Coś w kościach?
Najlepiej po meczu powiedzieć, jaki nastrój.
Najlepiej po meczu.
Czekam na początek meczu, już będziemy widzieć, jak to wygląda, także już będziemy mądrzejsi.
Mhm.
Na pewno, mówię, kilka celów jest do zrealizowania, także jest to co grać i, i, i na pewno chłopcy są świadomi tego, że na pewno lepsze, lepsze te mecze będą, będą u nas i dla nas lepiej, choćby ze względu na to, że, że nie trzeba.
Mhm. U siebie. No. Mimo że kibice jeżdżą, dzisiaj też przyjechali, ale co mecz u siebie, to mecz u siebie jednak.
Tak, tak, tak. Mecz u siebie, mecz u siebie na pewno lepiej, tym bardziej, że potem te mecze są co trzy dni, także już nawet z tego tylko punktu widzenia, że nie trzeba, nie trzeba jechać nigdzie, tylko jest się u siebie, także już samym tym się kilkanaście czy kilkadziesiąt nawet godzin zyskuje, także na pewno, na pewno jest to co grać.
Mhm. Dzień dobry.
Dobry.
Tutaj widzę ekstraklasowy zawodnik, z tego co jeszcze pamiętam.
<laughs> Tak.
Pamiętasz jakieś tutaj mecze z ruchem? Czy ekstraklasy?
No, bramki mi strzelałem.
A, to, to, to niedobrze dla nas, <laughs> że tak powiem.
<laughs> Jeszcze ze złamanym nosem. Dzisiaj ławka, zobaczymy, może się wejdzie i też się strzeli, nie?
Mhm.
<laughs>
Tu legendarny stadion, nie?
Tutaj no to legenda, no. Dla kibiców też taki przy, przyjadą, no to sama przyjemność, pewnie dla nich też fajne wspomnienia. Jest liczna grupa, od nas też będzie, więc piłkarski meczyk, o tak.
No, dzisiaj... No, ciekawy mecz.
Piłkarski dla młodych zawodników u nas, e, fajne doświadczenie. Ja już wielokrotnie grałem z Ruchem Chorzów.
Idzie, tylko na spokojnie dzisiaj. Trenerze, a ja zapomniałam zapytać, bo słyszałam, że dzisiaj córka ma być na...
Tak. <laughs> Nie, ona, ona jeździ i jeździ, była już, była już w Chorzowie, także a że tu ma blisko, bo, bo mieszka w Niemczech, ma blisko, a mówi, że gdzieś, bo studiuje tu jeszcze we Wrocławiu.
Mhm. Mhm. Kul kulisy ogląda?
Także mówiła, mówiła, ogląda regularnie, z niecierpliwością czeka, nawet się już nauczyła, bo parę razy już mi wysłała es em esy, kaj są kulisy.
Tak? No to super.
Także, <laughs> także, także będzie dzisiaj, bo mówiła, że ma właśnie we Wrocławiu coś do swoich spraw do załatwiania i przy okazji.
Mhm. A dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj córka trenera, tak? Skrobacza.
Tak się składa.
Często ma pani być okazję na meczu?
Teraz jestem dopiero drugi raz na meczu.
Tak, drugi raz.
E, ale pierwszy był w Chorzowie na meczu z Chojniczanką.
Mhm. Mhm.
Wygrany, także...
No. Właśnie trener wspominał, że przynosi <laughs> pani szczęście.
No tak, na jednym meczu byłam <laughs> na razie, ale, ale w sumie prawda, no.
Mhm.
Jak tak patrzę na te inne mecze jeszcze z Jastrzębia czy z Legnicy, to większość, większość wygranych, no.
Mhm. Mhm. To daleko pani mieszka? Że tutaj tak rzadko?
E, w Dreźnie. W Niemczech, no, w Dreźnie, także tutaj mam dwie godzinki około, a e, no.
Aha, no to, to jednak. Mhm. Na meczach barażowych też pani będzie, czy, czy tak?
Kurczę, no chyba muszę. <laughs> Chyba nie ma wyjścia, no.
Czyli w sumie tu już pani zostaje.
<laughs> No, dokładnie, dokładnie.
No to fajnie.
A tym pierwszym to nie wiem, ale, ale na drugi na sto procent przyjadę.
Mhm.
Ave, jestem tutaj.
Awe! No widzę właśnie, ale atmosfera.
No nie mogę, ale wierzę, że będzie dobrze.
Defensorów. No i teraz próba kontrataku gospodarzy. Piłka na lewej stronie. Gerstenstein. I niebiescy. Zubkow. Nacisnął go Idzik, ależ błąd naszego zespołu, błąd Rusłana Zubkowa. No i tracimy bramkę. Coś nieprawdopodobnego.
I co, prezesie?
Dostaliśmy bramkę do, do szatni i tyle, no. Ale pomalutku, spokojnie. Róbmy swoje, zobaczymy co, co przyniesie trener. Myślę, że tam wpłynie jakąś reprymendą na, na zespół i, i, i trochę lepiej będzie. Przynajmniej z przodu, żebyśmy tak bardziej byli groźni. O, to starczy tutaj, bo w tym meczu.
No dobrze.
No dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Cześć. Witam. A ty w, nie w tym miejscu, co masz być dzisiaj.
Jak tam? Nie, dziś odpoczywamy.
Odpoczywasz.
No.
Brakuje tej bramki, co wtedy wygraliśmy, nie?
No, ale brakuje nam bramki od... od paru kolejek.
No, od paru kolejek, no.
Ale spokojnie, jeszcze druga połowa, tak.
No także...
Klepniemy te trzecie miejsce i będziemy grali dwa mecze u siebie, nie?
Oby. Snajper, ty zaś na kole przyjechał.
Coś trzeba robić, nie?
No, no muszą...
A skąd, a skąd ty to wiesz? <laughs> Strzelać to całe życie, że motor przegrywa, nie no.
No właśnie.
Radunia wygrywa, jak dupisz bery. No motor przegrywa, no z Radunią, no, no to samo podobne. To nie szczęście, szczęście, na szczęście nie ma co liczyć, to trzeba grać.
Słupek, uderza głową Konrad Kasolik i mamy wyrównanie. Czy kto wie, czy to nie ostatnia akcja?
Nie chcę nawet yy, komentować, no jak my nie będziemy wykorzystywać takich sytuacji, które stwarzamy, to żeby, żeby wygrać mecz, trzeba strzelać bramki.
Komentować.
No my mamy ostatnio z tym ogromny problem. Dobrze, że, dobrze, że chociaż tak, no, w doliczonym czasie.
Może dużo, może dużo bramek, aby na te baraże zostawić. <laughs> Ogrom worek.
Tak sobie to tłumaczmy.
Zawsze będę, zawsze będę wspierał drużynę swą. Nigdy przenigdy jej nie zdradzę, bo bardzo kocham ją. Więc ruchu oczu, zapamiętaj, że nie zostawię cię. Ja zawsze będę, zawsze będę wspierał drużynę swą. Nigdy cię nigdy jej nie zdradzę, bo bardzo kocham ją. Więc ruchu oczu, zapamiętaj, że nie zostawię cię.